Agnieszka Kiedrowska, witam Państwa ponownie i zapraszam na południowe wydanie Informacji Dnia. Sejm będzie debatował dziś nad odebraniem immunitetu Mariuszowi Kamińskiemu. Prokuratura Okręgowa Warszawa-Praga chce postawić byłemu szefowi CBA, dziś posłowi Prawa i Sprawiedliwości, zarzut przekroczenia uprawnień podczas czynności operacyjnych biura. Debata ma się odbyć w trybie niejawnym. Sejm będzie dziś także głosował w sprawie powołania komisji śledczej dotyczącej infoafery.
Sejmowa większość nad odebraniem immunitetu Mariuszowi Kamińskiemu to sprawa raczej przesądzona. Zarzuty wobec byłego szefa CBA dotyczą działań biura m.in. wobec Weroniki Marczuk i byłego prezesa wydawnictw naukowo-technicznych Bogusława Seredyńskiego, a także sprawy domniemanej willi Kwaśniewskich w Kazimierzu Dolnym. Próba odebrania immunitetu Kamińskiemu to nic innego jak zemsta polityczna, twierdzi PiS. Słów Kamińskiego z pewnością z uwagą słuchać będzie obecny szef CBA Paweł Wojtunik. W piśmie do marszałek Sejmu stwierdza, że Mariusz Kamiński nie ma zezwolenia na udzielanie informacji niejawnej, a jeśli jej udzieli, złamie prawo. Kamiński odpowiada, taka groźba to nadgorliwość i próba zablokowania jego wystąpienia w Sejmie. Z kolei po południu już w części jawnej posiedzenia posłowie będą głosować nad wnioskiem dotyczącym powołania komisji śledczej w sprawie największej afery korupcyjnej III Rzeczypospolitej dotyczącej łapówkarstwa przy przetargach na informatyzację. Chodzi m.in. o przetargi w latach 2007-2010 na zakupy przez Centrum Projektów Informatycznych Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz Komendy Głównej Policji opiewające na kwotę ponad 2 miliardów złotych.
Muszą organy państwa zdawać sobie sprawę, że należy działać szybciej i sprawniej. Tego nie ma. Ta afera działa wiele lat. Pan Wojtunik ciągle mówi, że to jest największa, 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 największa. No ale gdzie? Gdzie są wyroki?
Wniosek o powołanie komisji złożyli posłowie SLD i Solidarnej Polski.
Potrzeba powołania tejże komisji wynika przede wszystkim z ujawnionych przez Centralne Biuro Antykorupcyjne zatrzymań wysokich urzędników państwowych, którym postawiono już zarzuty udziału w zmowie przetargowej lub zarzuty korupcyjne. 2 miliardy złotych. Możemy dzisiaj spojrzeć, czy możemy dzisiaj spojrzeć w oczy matki, która chodzi po ulicach i tylko dlatego, że NFZ odmówiło leczenia dziecka, zbiera na leczenie własnej pociechy. Czy możemy jasno spojrzeć jej w oczy Mając takie fakty, że 2 miliardy uciekają do prywatnych kieszeni.
Zamiecenia sprawy pod dywan chce PO i PSL.
To jest absurd, żeby powoływać komisję śledczą w trakcie prac śledczych i procesowych poszczególnych służb państwa polskiego, bo to by znaczyło, że w trakcie trwającego rozpoznania, zatrzymań jeszcze osób podejrzanych, przesłuchań, komisja śledcza zażądałaby wszystkich akt do Sejmu i w zasadzie sparaliżowałaby to śledztwo.
To może być kolejna afera przy informatyzacji na ogromną skalę. Najwyższa Izba Kontroli dopatrzyła się wielu nieprawidłowości przy przetargach na kompleksowy system informatyczny dla Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Kontrolerzy ustalili, że doszło do faworyzowania jednej z firm.
Najwyższa Izba Kontroli wskazała, że podczas zamówień na kompleksowy system informatyczny Zakład Ubezpieczeń Społecznych nie zagwarantował dotrzymania wynikających z prawa zamówień publicznych zasad uczciwej konkurencji oraz równego traktowania potencjalnych wykonawców. Terminy wyznaczone przez ZUS były ustalane tak, by tylko jedna z firm miała realną szansę zapoznania się z dokumentacją. Asseco Poland S.A. realizuje usługi związane z systemem informatycznym od 1997 roku. 35 dni na złożenie wniosku o dopuszczenie do udziału w przetargu oraz 2 miesiące na analizę 10 tysięcy różnego rodzaju dokumentów dawało realną szansę na wygranie przetargu tylko spółce Asseco Poland. Nieprawidłowości wykryto już w 2010 roku. Mówił o nich prezes Urzędu Zamówień Publicznych, co zostało potwierdzone przez Krajową Izbę Odwoławczą.
Przebieg postępowania przetargowego na kompleksowy system informatyczny ZUS-u nie gwarantował dotrzymania zasad uczciwej konkurencji oraz równego traktowania potencjalnych wykonawców, bo nie stworzono w przetargu szansy na rzetelne zapoznanie się z dokumentacją całego systemu informatycznego. Pracownicy ZUS, którzy wykonywali czynności w postępowaniach w 2010 i 2013 roku, pozostawali z przedstawicielami firmy ubiegającej się o zamówienie w takich stosunkach, które mogły budzić uzasadnione wątpliwości co do ich bezstronności.
To może być kolejny skandal przy procesie informatyzacji państwowych placówek.
Już po raz trzeci dzieci z Litwy na zaproszenie dyrekcji Gimnazjum nr 1 w Krakowie odwiedziły Polskę. Do piątku będą poznawać historię i kulturę naszej ojczyzny.
Od wczoraj 40 dzieci z Litwy wraz z trzema nauczycielkami zwiedziło komnaty Zamku Wawelskiego, wiele kościołów oraz Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Jednak jak zapowiada Mariusz Graniczka, dyrektor Gimnazjum nr 1 w Krakowie, to dopiero początek atrakcji.
Kino IMAX, park wodny, Jeszcze Muzeum Narodowe w Sukiennicach. Także program do piątku jest bardzo bogaty, by tylko im sił starczyło i byle tylko się nie znudzili.
Na pewno nie znudzi się 12-letniemu Ernestowi Mieczkowskiemu z Niemczyna, dla którego pobyt w Polsce to wielka przygoda, zwłaszcza kopalnia soli w Wieliczce.
Tam najbardziej podobały się posągi i te efekty, które używały do kopalni.
Dla wielu wyjazd do Polski jest pierwszym wyjazdem poza granice Litwy.
Dla nich to była bardzo atrakcyjna przygoda, bo znaczy większość z nich nie było tak daleko wyjechawszy i to jest Kraków, no znaczy naprawdę bardzo piękne miasto, bardzo dużo słyszeli o tym i bardzo chcieli jechać.
Tutaj, jak mówi Żaneta Jackiewicz, nauczycielka, czują się jak w domu.
My żyjemy na Litwie, w swojej ojczyźnie, chociaż mamy też, tak sądzimy, że mamy drugą też ojczyznę Polskę. Język znamy polski, może nie tak piękny jak ten, który jest w Krakowie, ale to jest nasz.
Od 2009 roku Kraków jako jedyne miasto w Polsce realizuje program wsparcia uczniów klas szkół gimnazjalnych wyjeżdżających na tereny dawnych ziem polskich.
To jest program, który nazywa się Poznajemy, uczniowie krakowskich gimnazjów poznają dawne ziemie Rzeczpospolitej, dawne kresy Rzeczpospolitej. I to wsparcie dotyczy ponad 600 uczniów każdego roku dzięki wsparciu finansowemu z budżetu miasta Krakowa.
Święty Jan Paweł II mówił, że Kresy to drugie płuco Polski i chrześcijaństwa. Bez Kresów nie zrozumiemy naszej historii. Dlatego tak ważna jest pamięć.
W Petersburgu spotykają się szefowie dyplomacji Niemiec, Polski i Rosji. Frank-Walter Steinmeier i Radosław Sikorski będą przekonywać Siergieja Ławrowa do podjęcia działań na rzecz deeskalacji konfliktu na Ukrainie.
Spotkanie w Petersburgu ma być dobrą okazją, by przekazać Rosji stanowisko Polski i Niemiec w sprawie aneksji Krymu. Szef niemieckiej dyplomacji Frank-Walter Steinmeier ocenił, że w konflikcie na Ukrainie po raz pierwszy od miesięcy widać światełko w tunelu. Zastrzegł on, że rozpoczynający się dialog między ukraińskim a rosyjskim kierownictwem nie może w żadnym wypadku ulec wykolejeniu. Steinmeier chce, by powołana do życia grupa kontaktowa, do której należą przedstawiciele Ukrainy, Rosji i OBWE, skoncentrowała się na zaprzestaniu aktów przemocy i kontynuacji narodowego dialogu przy okrągłym stole. Ministrowie spraw zagranicznych Polski, Niemiec i Rosji w formule zwanej Trójkątem Królewieckim spotykają się od 2011 roku. Omawiają zarówno kwestie polityki międzynarodowej, jak i współpracy regionalnej. Poprzednie spotkania szefów dyplomacji Rosji, Niemiec i Polski odbyły się w maju 2011 roku w Kaliningradzie, w marcu 2012 roku w Berlinie i w maju 2013 roku w Warszawie. Tymczasem na wschodzie Ukrainy wciąż trwa tak zwana akcja antyterrorystyczna. Prezydent Ukrainy Petro Poroszenko polecił utworzenie bezpiecznego korytarza dla ludności cywilnej, która chce opuścić miejsce starć.
Dramatyczne doniesienia z Wielkiej Brytanii. Jak poinformowało Radio Watykańskie, lekarze w tym kraju zacierają ślady po zagładzie dzieci chorych na zespół Downa.
Radio Watykańskie przytacza dramatyczne dane. Na świecie trwa zagłada dzieci chorych na zespół Downa. Tylko co dziesiątemu pozwala się przyjść na świat. W Wielkiej Brytanii, gdzie prawo pozwala na zabicie takiego dziecka aż do ostatniego dnia ciąży, połowa takich tak zwanych aborcji w ogóle nie jest odnotowywana w oficjalnych aktach. Tego szokującego odkrycia dokonała parlamentarna komisja śledcza. Do podjęcia tego dochodzenia, jak informuje Radio Watykańskie, skłonił ją fakt, że dane sporządzone dla potrzeb naukowych przez Krajowy Cytogenetyczny Rejestr Syndromu Downa różnił się wyraźnie od danych oficjalnych, którymi dysponuje Ministerstwo Zdrowia. Przebadano 994 przypadki z 2012 roku. Wbrew obowiązującemu prawu ponad połowa z nich została zatajona. Przewodnicząca Parlamentarnej Komisji Śledczej Fiona Bruce jest zdumiona biernością ministerstwa w tej kwestii. Odkryliśmy, że w co drugim przypadku zostało naruszone prawo. Ani jeden lekarz nie został jednak ukarany, oświadczyła brytyjska parlamentarzystka.
Księża biskupi Quebecu wyrazili zdecydowany sprzeciw wobec ustawy zezwalającej w tej kanadyjskiej prowincji na tak zwaną eutanazję jako medycznego wsparcia umierania. Wystosowali w tej sprawie specjalne oświadczenie, w którym apelują o głośne tak dla ludzkiego życia.
Przyjęcie ustawy zezwalającej na tzw. eutanazję pod koniec życia jako medycznego wsparcia umierania budzi w nas głębokie rozczarowanie i poważne zaniepokojenie. To słowa księży biskupów Quebecu, które znajdujemy w specjalnym oświadczeniu wydanym po tym, jak przewodniczący parlamentu w tej kanadyjskiej prowincji podpisał prawo legalizujące tzw. eutanazję. Nie jest jednak przesądzone, że nowe przepisy wejdą w życie. Kanadyjska konstytucja zakazuje bowiem tzw. eutanazji, a prawa stanowe muszą być z nią zgodne. Księża biskupi przypominają, że wobec oczywistego bólu i cierpienia, jakie dotyka osoby w stanach agonalnych, właściwą odpowiedzią społeczeństwa i medycyny powinna być opieka paliatywna. Ważne jest, aby ten ostatni etap życia chory mógł przeżyć w pełni człowieczeństwa i godności.
Chory chce umrzeć tylko wtedy, kiedy boi się bólu, kiedy boi się samotności. Jeżeli się te obawy rozwieje, każdy zdrowy człowiek chce żyć jak najdłużej można. Zniesienie bólu to jest zadanie dla lekarza, odpowiednia, uważna opieka lekarska. Walka z samotnością to jest zadanie dla rodziny, dla społeczeństwa, dla po prostu przyjaciół. I tak naprawdę wygodniej jest społeczeństwu, osobie, która przeszkadza, bo trzeba wokół niej chodzić, trzeba się nią opiekować, po prostu zachęcić ją, żeby odeszła, że przeszkadza wszystkim, lepiej umrzyj. I jeżeli taką ukrytą presję wywierają na niego wszyscy członkowie rodziny, lekarze, to każdy człowiek wtedy myśli, no tak, ja się usunę i chcę umierać.
Dotychczas na świecie zbrodniczy proceder, jakim jest tzw. eutanazja, zalegalizowały Holandia, Belgia i Luksemburg.
Zatem dziś w sposób szczególny ważna i potrzebna jest promocja ludzkiego życia, a jednocześnie krytyka coraz to powszechniejszej kultury godzącej w ludzkie życie oraz rodzinę opartą na prawdziwych wartościach.
To, że społeczeństwa zachodnie mówią, że my jesteśmy zaściankiem, że co, że wykazujemy ludzkie odruchy, że trzeba się chorym opiekować w cierpieniu, wbrew naszemu wygodnictwu, to ja wolę być takim zaściankiem, niż być takim nowoczesnym członkiem zachodniego społeczeństwa. W tej chwili to taki powszechny pęd za pieniądzem, pęd za karierą, kosztem rodziny, kosztem dzieci, kosztem rodziców, to jest na pewno coś, czego nie powinniśmy pochwalać, ani się z tym identyfikować. Nie warto do każdej nowoczesności pędzić. Ta nowoczesność jest naprawdę zła i myślę, że to czas też będzie weryfikował.
I to już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dla Państwa w imieniu całego naszego zespołu. Dziękuję Państwu za to dzisiejsze spotkanie i życzę dużo słońca na cały dzień. Do zobaczenia z Panem Bogiem.
Szczęść Boże, Julita Mirecka. Rozpoczynamy prognozę pogody. Zapraszam. Od Morza Śródziemnego po środkową Europę i zachodnią Skandynawię rozciąga się strefa wyżu zbudowanego w gorącej zwrotnikowej masie powietrza. Na zachodzie i wschodzie kontynentu dominują układy niżowe z frontami atmosferycznymi. Pogodę w Polsce kształtuje wspomniany wyż, a przez obszar kraju przebiega linia mało aktywnego frontu atmosferycznego. Sporo deszczu dziś na Wyspach Brytyjskich, natomiast w zachodniej Rosji burzowo. Najwięcej słońca na południu, a także w środkowej części Europy. Gorąco w Rzymie, Bukareszcie, a także Berlinie i tutaj 33-34 stopnie. Nieco chłodniej w Londynie i Moskwie, gdzie termometry wskazały blisko 21-22 kresek powyżej zera. A już teraz przechodzimy do sytuacji pogodowej w naszym kraju. Na niebie przeważa dziś zachmurzenie małe i umiarkowane. Przelotny deszcz możliwy w Bieszczadach, a wieczorem na Pomorzu Zachodnim. Termometry wskażą maksymalnie od 24 stopni na wybrzeżu, 26-29 na wschodzie, a także w centrum kraju do 32-34 w regionach południowo-zachodnich. Wiatr słaby, głównie z północy. Ciśnienie się waha, a barometry w stolicy wskazały około 1019 hektopaskali. I na koniec jeszcze prognoza pogody na nadchodzące dni. Zapraszam. Nadchodząca noc na zachodzie kraju gorąca. Termometry wskażą tutaj około 20-18 stopni. Chłodniej będzie we wschodniej części Polski, blisko 13 stopni na plusie, a na Mazurach około 11.
Jutro na wschodzie i w centrum przeważnie zachmurzenie małe. Od rana więcej chmur na krańcach zachodnich. Tutaj też możliwy przelotny deszcz i burze, które w ciągu dnia obejmą także Pomorze Zachodnie, Wielkopolskę oraz Dolny Śląsk. Temperatura maksymalna wzrośnie od 26-27 stopni na północy i wschodzie do 30-34 w zachodniej części Polski. Wzrośnie prędkość wiatru, który będzie wiał z północy. Ciśnienie w dalszym ciągu bez większych zmian, na barometrach około 1019 hektopaskali. W czwartek już nieco chłodniej. Najwięcej słońca będzie na Pomorzu i zachodzie Polski. Tutaj przeważnie zachmurzenie małe, okresami umiarkowane i bez opadów. Natomiast na pozostałym obszarze dużo chmur z przejaśnieniami. Przed południem na wschodzie i południu, a po południu na południowym wschodzie przelotny deszcz i lokalne burze. Temperatura maksymalna wzrośnie od około 16 stopni na wybrzeżu do 26 na Lubelszczyźnie i Podkarpaciu. Wiatr umiarkowany i dość silny głównie z północnego zachodu. Dziękuję Państwu za to spotkanie, życząc wszystkim dobrego i pogodnego dnia. Do zobaczenia wieczorem.